Pamiętacie, jak ja chciałem mieć długie włosy z powrotem? Yy, myliłem się. Yy, co, to, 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 to. Ja wiem, że ja mam najgorsze włosy na całym YouTubie. W historii YouTube'a będę pamiętany jako najgorsza osoba, która ma najgorsze włosy. Ale to nie jest point tego filmika. Nie. Marcelusiek znów podróżuje. Tylko nie piętnaście sekund w przebojów polskiego internetu, tylko przez ile czasu mi będzie się chciało nagrywać. To będzie ten filmik, no to zapraszam, siema, ja idę w tą samą stronę. Dobranoc. Czuję się, jakbym ja był Indianem Jonesem. No już kiedyś byłem, ale czuję się tak. Jeszcze raz. Dlaczego nie? Co za głupia ścieżka. Ja bym tam chciał chodzić. Tam, tam, tam ładnie. Tutaj co ty, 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 ty. Tutaj nic nie ma. Co, co, co jest? Wiecie wy, że Anglicy na wycieczkach, jak przejdziesz koło nich, to oni po prostu się na ciebie popatrzą i tak się zaśmieją? Tak jakby nic nie było, a tak naprawdę sobie myślą, co to za debil. Wchodzę. Wchodzę. Czekajcie na mnie. Au! Tak, chodzę.
What are you doing?
Jestem Indiana Jones. Kung Fu Master. Jestem kaskaderem i się boję. Do jakiego ja celu w ogóle idę? To ja nie wiem. Tam ktoś jest! Uciekajmy, ja nie lubię ludzi. Żartuję, lubię. Tylko nie ich.
Ja już wiem, gdzie idziemy. Na pustynię. Nie obchodzi mnie, że inni ludzie tutaj przyszli pierw. Ja odkryłem tą pustynię, nie inni ludzie. U B. Ja nazwię to Marceluśkowa pustynia. Nice. Jak ja mam tam zejść? Tam sama woda jest. O, o, tam, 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 tam. Zobaczycie. Ja zejdę tam. No bo ja tak chcę. Ja chcę na pustynię. To mnie powstrzyma, ale tamto mnie nie powstrzyma. Zobaczycie. Co to ma być? Co to za slime? Proszę won. To, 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 to tam chcę iść. Na planie mi wchodzisz. Go, go time. Nie wejdziemy. Wejdę. Nice. Wiesz co, ja to wytnę z filmika. Yy, tego nie będzie. Nie, nie jestem aż taki głupi. Nie, tego nie będzie. Nie, nie, nie będzie tego. Wytnę. Mogę edytować. Mam taki power. Mogę wytnąć. Ja wytnę to z filmika. Ja tak zrobię. O. A ta pustynia tak fajnie wygląda. Już wiecie, dlaczego nie mogę zejść? Aha. No w końcu zeszłem na tą pustynię. Jestem na pustyni. Naprawdę, no. Jestem na pustyni teraz. No to super, helikopter przeleciał, mam content na YouTube. Hehehe. Glitch w Matrixie.
Szara. Przeleciał helikopter i Polacy muszą cały czas o tym samym gadać. O, zobaczcie, przeleciał helikopter. Wow. Coś innego teraz trzeba zrobić, nie gadać o helikopterze. A nie? Chyba moja teoria też się sprawia, ja myślę. Dobra, idę, pa. Co ja za głupoty gadam? Co, co, co to było? Co to w ogóle za tekst? Ojoj. Widzicie to? Widzicie to? No to tam, koledzy i koleżanki, jest jaskinia. Ja lubię jaskinię. Ja tam idę. Po nieudanym zejściu na pustynię idę teraz tam.
Do jaskini. A wszyscy lubią jaskinie.
Ja lubię jaskinię. Sąsiad lubi jaskinię. Sąsiadka lubi jaskinię. Mikołaj Święty lubi jaskinię. No kto nie lubi? Fred Flintstone też lubi jaskinię. Oraz ja. Ja lubię jaskinię. Nie. Nie gadaj mi, że ja tam nie zejdę. No za długa droga, żeby tam nie mógł zejść. Ja tam zejdę. Zejdę. Widzicie, ludzie, ja tego tak nie zostawiłem. <laughs> Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ło. Po tym normalnie będą mnie nazywać Indiana Jones, nie dzieciak z złą fryzurą. Uff, jaskinia. Wow. Wow. Jestem w jaskini. Wow. Wow. Jestem Indianem Jonesem. Wow. Wow. Jestem debilem. Nie tylko debilem, też Supermanem. Uh, bardzo fajna jaskinia. Chociaż, że tak naprawdę to nie jest jaskinia, ale to jest teraz moje terytorium i ja go nazwiem Marceluśkową jaskinią. Nice. Marceluśkowa jaskinia to ta i będzie zawsze pamiętana jako Marceluśkowa jaskinia. A, utknąłem, kurde. A, utknąłem. A. Z tej strony wychodzimy. Wchodzimy z powrotem.
Tak szybko.
A stąd ludzie się wychodzi. Nice.
Celuśkowa jaskinia jest, kurde, bardzo fajna. Ale tutaj jest następna. Tą jaskinię ja też odkryłem. To ja ją nazwiem Marceluśkowa jaskinia numer dwa. Nie? Nice. Nie złam się. Ja chcę żyć. Aha, amatorzy. To są amatorzy w chodzeniu, bo ja tak naprawdę weszłem do jaskini. No ale hej, przecież wszyscy mogą wejść do jaskini. To po co ja wam męczę w głowie, że ja weszłem do jaskini? Po co? To jest bez sensu. Wychodzę stąd. Gdzie telefon? Pa. Marceluśkowa jaskinia numer dwa. Dobranoc. Pa jaskinie, mam dziewięć procent na telefonie. Mission Impossible. Telefon ja muszę naładować. To jest najważniejsza rzecz, kurde. Telefon! Jednak i tak czy siak nie mógłbym biegnąć po ładowarkę do auta przez amatorów albo niedzielnych Anglików. No i tak czy siak nie można biegnąć. To jest smutny dzień dla mnie. Zapłaczę się. Co oni? Nie mają nóg. A, zła strona.
No to jak na teraz to był Marcelusiek i dziękuję serdecznie za oglądanie tego czegoś, vloga normalnie. I dobranoc, bye, pa.